Siedem dziwnych oznak, że Twoje ciało potrzebuje magnezu. Po pierwsze, drgania mięśni. Jeśli masz mimowolne tiki oka lub skurcze nóg, to znak, że brakuje Ci magnezu, który rozluźnia mięśnie. Po drugie, częste bóle głowy, migreny lub napięciowe, bo niski poziom magnezu oznacza mniejsze rozluźnienie naczyń krwionośnych i nerwów. Po trzecie, dziwne bicie serca. Uczucie, że serce przyspiesza lub przeskakuje, sygnalizuje niedobór, gdyż magnez utrzymuje prawidłowy rytm. Po czwarte, ciągłe zmęczenie, brak energii mimo snu, ponieważ magnez odpowiada za produkcję energii. Po piąte, bezsenność, przewracanie się z boku na bok, bo brak magnezu utrudnia relaks mózgu. Po szóste, nagła ochota na czekoladę. Gorzka czekolada jest bogata w magnez, a organizm podpowiada, czego mu brakuje. Po siódme, drętwienie lub mrowienie, uczucie igieł w dłoniach i stopach, bo magnez wspiera układ nerwowy, a jego niedobór powoduje te doznania. Jeśli chcesz wspierać ciało w naturalny sposób i uzupełniać nie tylko magnez, ale też ponad 80 innych minerałów, sięgnij po czysty shilajit. Link znajdziesz w moim profilu.